Dzisiaj chciałbym opowiedzieć o po prostu złodziejskim po prostu tym, jakim jest Piotrek Kołodziejczyk i jego rodzina po prostu, bo jego brat ukradł karty, które po prostu mi po prostu wręczył mu po prostu Piotrkowi Kołodziejczykowi, który sprzedał po prostu Kołodziejczykowi, który pochodził z Jelcza, z pod Wrocławia na Dolnym Śląsku w Polsce na ulicy Hirschfelda 10 mieszkał, to po prostu potem na Jelczu, potem mieszkał z żoną, to po prostu okradli mnie po prostu z kart po prostu Dragon Ball Z, gdzie po prostu na rynku zagranicznym padły, zagranicznym czy tam polskim padły rekordowe ceny, że koleś po prostu kupił samochód, kupił po prostu, trzyma na prawko pieniądze, trzyma na życie po prostu pieniądze, miał na życie po prostu, wybudował dom po prostu, kupił ziemię i po prostu ten, umeblował wszystko po prostu dokładnie, chyba tam może wziął trochę kredytu, co zaraz spłaca, żeby po prostu potem jeszcze trochę pieniędzy przeżyć. Okradł mnie żywota takiego, łącznie na jakąś 600 czy 700 tysięcy sprzedaż moich kart poszła, bo były unikatowe, nikt o to nie dbał w tym kraju. Może i ten, gdzie inne po prostu narody po prostu chciałem jechać do Stanów i tam sprzedać w razie czego, to mnie okradł z tych kart, wlepił mi jakieś po prostu krzywe i te lepsze karty pozabierane są i po prostu okradł mnie na taką kwotę, że ja po prostu ten kradzież mam po prostu żywota, że po prostu ja po prostu mam biedować, a oni będą mnie okradać wszystkiego, co kupię, co zrobię, także życzę im najgorszej po prostu tego, wszystkiego, co najgorsze jest tylko możliwe w tym pieprzonym życiu, żeby tak po prostu ucierpieli, żeby nawet kalectwem i po prostu żywota tak tym, żeby po prostu łącznie z rodami ich po prostu całymi. Za po prostu takie po prostu rzeczy. Ja nie będę głodował ani coś takiego, ani po prostu brał głodu po prostu, żeby po prostu się ratowali swoje żywoty nędze, kurwa. Bo nic im się nie chciało, tylko niszczyli po prostu wszystko. A miałem po prostu oryginalne karty, czyli często było, ciężko było zdobyć. Zdobyłem je w sposób taki, że kiedyś miałem za mało lata, trzy sprzedawano w chrupkach, a ja po prostu zrobiłem sobie, że będę je trzymał aż do momentu, gdy po prostu dorosnę i pojadę gdzieś tam za granicę sprzedać, bo tam kolekcjonerzy byli, to po prostu koleś posprzedawał i wybudował dom i po prostu takie sprawy. To jest jeden fakt, a drugi fakt to sprawa po prostu rządu, który wmieszał się po prostu w politykę po prostu i japońską, chińską i po prostu tą, chińską całą tą, bo ja Chiny dołączam do Japonii i Tajwanu, wywołana jest tam wojna między sobą po prostu ten, kraje się po prostu zabijają, bo po prostu rząd polski pisowski wtrącił się w sposób mangi, po prostu w Dragon Ballu po prostu nakręcić nowe scenariusze, po prostu Dragon Balla, nie te z dzieciństwa i po prostu, że po prostu zaczyna się od ziemi, po prostu napad, po prostu tych kosmitów na ziemi i po prostu coś takiego, bo oni mieli dość widoku po prostu starych, po prostu ten sekta gwałcicieli pedofilii Tomasza Muny tak zrobiła, a druga sprawa jest taka, że nakręcone, że te małpy gadają, a kiedyś nie było tego i po prostu coś takiego. Zrobili pranie mózgu nie dość, że dorosłym, że po prostu myślą, że takie sprawy, to jeszcze dzieciom pranie mózgu robili i po prostu dostawali się do dzieci gwałciciele, pedofile oraz takie inne sprawy.
Oraz po prostu sekta gwałcicieli pedofilii, bo też z nich korzystała oraz żywotą ich. I po prostu ogłupiają ich po prostu na różne metody, żeby nawet gwałciły oraz uprawiały pedofilię. To wam dzisiaj mam do przekazania. A poza tym ja mam nadzieję, że ten, a jak nie, skończy po prostu przed sądem Trybunału Stanu za zniewolenie, zrobienie nieładu, podtrzymanie się za policjanta, udawanie coś takiego, ród Kołodziejczyków, nie wiem jak on ma, coś na M, Michał, Marcin, Michał Mietek, czy jakiś tam Maniek po prostu mówili na niego po prostu ten, jak tam Mańka wołali, to nie chcę wyjaśnił sami. Maniek Kołodziejczyk, który po prostu dał policjanta, po prostu ukradł te karty i po prostu ten, a okazuje się, że jest uruchomiona akcja pełna, że po prostu jego wykupią albo zabiją szybko, żeby po prostu nic nie płacił, nie ucierpiał ani kawałkiem zdrowia za po prostu prowadzenie nieładu takiego. I ja po prostu według tego, co obliczeń tych, to powinien być mi jakiś miliarder, a to przez lata mnie okradali ze szczęścia z totolotka. Nie dość, że z tego mnie okradali, kradli mi po prostu kupony i po prostu poddawali mi inne i nieład zrobili taki, żeby ja po prostu wszystkich tych, którzy zechcą, będę obarczał bogactwem, bo ja się nie skapnę w tym, że mnie obarczają, że mnie kradną po prostu z kuponów i przykrywkę im zrobią tę metodą, że podneślą do totolotka jakieś krzywe rzeczy, żeby po prostu wprowadzać bile po prostu na sączone powietrzem, żeby szybciej się unosiły do góry i a tamte obciążyć, żeby po prostu po dnie szurały. To mam do przekazania. Tak zrobili w totolotku, żeby ukryć ten oraz okradziony chyba jestem z nowego szczęścia i z takich spraw. I ja już po prostu to wyjaśnię sobie sam. Obarczę wszystkich po prostu o miliardowe takie długi, żeby po prostu żarli po prostu nawet własne te, nie wiem co będą żyć, bo nic ode mnie nie dostaną. To mam do przekazania, a jeszcze stanę przed Trybunałem, żeby oskarżyli o kradzież oraz kradzieże, bo mi są potrzebne do pewnych spraw. A skoro oni się interesują moimi sprawami, to bekną za to, bo wprowadzam im nieład taki, żeby po prostu cierpieli, bo to jest po prostu sprawa. Prawda? I to mam do przekazania. Dziękuję i do usłyszenia.